Tu Rozgłośnia Szczecińska. Witamy Państwa w naszym popołudniowym programie.
Przegląd aktualności Wybrzeża.
Dzień dobry. W naszym magazynie trzech nadmorskich rozgłośni przekażemy dziś Państwu oprócz bieżących wiadomości relacje reporterów m.in. o tym, co robi się obecnie zimą na wybrzeżu. Ponoć zima służy nauce, daje też asumpt rozmyślaniom o wiośnie, ale o tym za chwilę. Na wstępie wiadomości. Proszę, Koszalin.
Komitet Wojewódzki Partii w Pile na swoim dzisiejszym posiedzeniu zarekomendował 8 kandydatów na posłów do Sejmu oraz zatwierdził listę 176 kandydatów na radnych Wojewódzkiej Rady Narodowej. Omówiono też zadania ideowo-polityczne Wojewódzkiej Organizacji Partyjnej w kampanii wyborczej. Wiele uwagi poświęcono współpracy międzypartyjnej w ramach Frontu Jedności Narodu. Ocena pracy Klubu Radnych Stronnictwa Demokratycznego oraz zadania na najbliższe lata wynikające z uchwały 11 Kongresu SD i 7 Wojewódzkiego Zjazdu Delegatów były tematem dzisiejszych obrad plenarnych Wojewódzkiego Komitetu Stronnictwa Demokratycznego. Wskazywano na dalsze zadania wynikające z rozwoju społeczno-gospodarczego województwa, zwracając szczególną uwagę na rozwój usług. Zatwierdzono listę kandydatów na radnych WRN z ramienia Stronnictwa Demokratycznego. W Słupsku odbyło się dziś pod przewodnictwem wojewody Jana Stępnia posiedzenie Komitetu Organizacyjnego 10. Festiwalu Pianistyki Polskiej poświęcone przygotowaniom do kolejnej imprezy. Jak wiadomo, 10. jubileuszowy Festiwal Pianistyki Polskiej w Słupsku odbędzie się w dniach od 4 do 11 września bieżącego roku. W wyniku przeprowadzanego w wielu przedsiębiorstwach przeglądu konstrukcji i technologii wytwarzania poważnie zmniejszyła się materiałochłonność wyrobów. I tak na przykład w zakładzie płyt pilśniowych i wiórowych w Karlinie zużywa się o prawie 5% mniej surowca, a w zakładach przemysłu elektronicznego Kazel w Koszalinie przy produkcji ażurów DM12 o około 8%.
W Szczecinie obradowało dziś drugie plenum Wojewódzkiego Komitetu Stronnictwa Demokratycznego. Dyskutowano nad zadaniami organizacji wynikającymi z uchwały 11 Kongresu SD oraz zadaniami w kampanii wyborczej do Sejmu i Wojewódzkiej Rady Narodowej. Organizacja jeszcze aktywniej przyczyniać się będzie do realizacji ważnych ze społecznego punktu widzenia zadań w sferze usług, drobnej wytwórczości, budownictwie mieszkaniowym, programie żywnościowym, w rozbudowie bazy transportowej i wypoczynkowej oraz w oświacie, kulturze, służbie zdrowia i administracji. Aktyw SD został włączony do prac komisji wyborczych różnych szczebli, a także weźmie czynny udział w spotkaniach z kandydatami na posłów i radnych WRN. W Warszawie rozstrzygnięto konkurs o laur Czerwonej Róży na najlepsze studenckie studio radiowe. Konkurs prowadzony był w trzech kategoriach: radiowęzłów, studenckich studiów radiowych i ośrodków radia studenckiego. Akademickie Radio Pomorze, podobnie jak w roku ubiegłym, zajęło w swej kategorii pierwsze miejsce.
W najbliższych tygodniach zostanie przeprowadzona regulacja granic Szczecina. W skład miasta wejdą miejscowości takie jak Tanowo, Bartoszewo i Pilichowo, zamieszkałe przez ponad 2000 osób. Budowa ujęcia wody dla Szczecina z jeziora Miedwie znajduje się obecnie pod stałym nadzorem władz miejskich. W realizacji inwestycji pod koniec ubiegłego roku zanotowano poważne opóźnienia z winy głównie hydrobudowy, która zatrudniała tam zbyt małą ilość fachowców. Obecnie, jak nas poinformowano, prace są zaawansowane. Przewiduje się, że próbna eksploatacja rozpocznie się pod koniec maja. Dalsze informacje z Gdańska.
Z jubileuszowej setnej podróży powrócił frachtowiec Polskich Linii Oceanicznych Modlin. Statek ten obsługuje regularną linię Gdynia-Irlandia. Na pokładzie statku MS Wyspiański powracają do kraju członkowie ekipy wysokogórskiej wyprawy w Andy Kolumbijskie. Alpiniści i speleolodzy mają za sobą sukcesy zdobycia dwóch dziewiczych szczytów oraz jaskiń, którym nadali polskie nazwy. Jedna z najnowszych dzielnic Gdańska, Żabianka, otrzymała nowe przedszkole. W dużym stopniu zbudowane zostało ono w czynie społecznym. Dziś przedszkolaki z Żabianki wprowadziły się do nowej siedziby. W Wojewódzkim Komitecie Frontu Jedności Narodów w Gdańsku uruchomiony został punkt informacji wyborczej, który czynny będzie codziennie aż do dnia głosowania. Oto adres: Gdańsk, ulica Okopowa, numer 21-27, pokój numer 38, telefony 31 39 34 i 31 46 49. Dyżury w dni robocze będą pełnione w godzinach od 8 do 16, w niedzielę zaś od 10 do 15.
Były to wiadomości bieżące. Komu bądź czemu służy zima? To pytanie. O odpowiedź proszę Koszalin.
Okres zimy sprzyja organizacji różnego rodzaju kursów i szkoleń. O działalności Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Słupsku informuje kierownik szkolenia magister Wiktor Przybył.
Przede wszystkim na pierwsze miejsce wysuwamy kształcenie kwalifikacyjne, a więc dotyczące podnoszenia kwalifikacji zgodnie z taryfikatorami, jakie w poszczególnych zakładach obowiązują, oraz kształcimy kadry dla rzemiosła. W zawodach na przykład takich jak zawody budowlane, zawody metalowe, głównie ślusarzy, mechaników samochodowych. Kształcimy fachowców dla obsługi dźwigów, szczególnie dźwigów samojezdnych. W związku z obecną tendencją w zakresie rozwoju konteneryzacji, tacy fachowcy, takie osoby są koniecznie potrzebne. W tym zakresie trzeba mieć odpowiednie też już doświadczenie życiowe, no i staż pracy. Minimum 3 lata pracy, a uzyskuje się później już pełne kwalifikacje po ukończeniu takiego kursu. Mamy też wiele innych osiągnięć, szczególnie nowe zawody, jakie wprowadziliśmy w roku 75 dla obsługi ruchu turystycznego stale rozwijającego się na obu naszych województwach, to zawód gospodnika.
Nazwa ta się jeszcze niezbyt dobrze przyjęła, ale w każdym razie to jest tytuł uprawniający do samodzielnego prowadzenia pensjonatów, usług turystycznych itd. Tam nie tylko zapoznajemy z dokładnym prowadzeniem pensjonatu, ale także języki obce, ażeby pełne kwalifikacje do obsługi ruchu turystycznego taka osoba mogła otrzymać.
Jak informowałem Państwa przed chwilą, w Warszawie rozstrzygnięto konkurs o laur Czerwonej Róży na najlepsze studenckie studio radiowe. Mówiłem też, że Akademickie Radio Pomorze zajęło w swej kategorii pierwsze miejsce. Dziś z tej okazji w studio gościmy pana Wojciecha Hawryszuka z Akademickiego Radia Pomorza. Nasze gratulacje i od razu pytanie. Za co otrzymaliście to pierwsze miejsce?
Jury brało pod uwagę program, działalność na rzecz środowiska i osiągnięcia własnej myśli technicznej. Tak nazywamy wszystkie prace, które zmierzają do podniesienia jakości pracy kolektywu technicznego.
Jaką rolę spełniacie w swoim środowisku? Na czym polegają wasze zadania?
Nasze zadania związane są bezpośrednio z pracą organizacji studenckiej. Po prostu pomagamy się nawzajem wychowywać. Już mówię tutaj w takich dosłownych kategoriach, bo działamy na terenie domu studenckiego, gdzie docieramy do wszystkich właśnie jego mieszkańców. Podejmujemy tematy ważne, kultura na co dzień, dydaktyka. Są to nasze tematy codzienne.
Gdy można w jednym zdaniu skwitować, co w waszej pracy jest najważniejsze?
Chyba kontakt dziennikarski ze środowiskiem i prezentacja wszystkich problemów tego środowiska na antenie.
Na pana wyczucie udaje się to?
Muszę powiedzieć, że częściowo nasz aparat wykonawczy, to znaczy nasi dziennikarze nie są jeszcze tak doskonali jak nasi starsi koledzy z Polskiego Radia, którzy nam często pomagają, ale staramy się to robić w miarę jak tylko możemy dobrze.
No, ta nagroda świadczy o tym, że pracujecie dobrze. Życzę powodzenia również w przyszłym roku, a w ten czas ta nagroda ostanie się już w Szczecinie. Dziękuję za rozmowę. Kontynuujemy dalej przegląd aktualności Wybrzeża. Na antenę proszę Gdańsk.
Handlowcy przygotowują się do wiosny. To, co dzisiaj zaprezentowano nam dziennikarzom na wystawie w Oteksie.